Kolejka do Eurowaga jak ta lala, nie? Jeszcze się ciężarówki tankują, także jest bosko. A ja rozładowany jeszcze spotkałem chłopaka z Jaska, też chłodnią na tej firmie. Przyjechał się rozładować, jakieś A D R-y przywiózł. Dzień się dopiero zaczął, także dzisiaj jeszcze może gdzieś pojedziemy. Nie wiem. A! Najważniejsze, miałem dać znać do biura, żeby mnie jeszcze nie ściągali. Także muszę wykonać telefon. Uwaga, uwaga, raport sytuacji na froncie. Zrobiła się godzina trzynasta. Ładunku nie ma, co mnie w ogóle nie pociesza, bo myślałem, że gdzieś pojadę dzisiaj dalej. No śniadanie tak jak widać, sałatkę zrobiłem, miałem jeszcze pomidory, ogórka, cebulę jakąś, to sobie zrobiłem sałatkę. Prosta i smaczna. I kurczaka sobie odsmażyłem, bo mógłby się zepsuć, jakbym za długo czekał na mnie, więc na śniadanie poleciał kurczak z sosem teriyaki, tam odsmażony z, z warzywami. No i czekam, z tego wszystkiego czekam i tak się zastanawiam, bo jest tu prysznic, tylko nie wiem ile kosztuje. Kolega z Jaska ze mną stoi, także poszedł się zapytać. Bo mam przy sobie jakieś euro siedemdziesiąt, coś koło tego. Musiałbym do bankomatu jechać. Jednak. O. W najgorszym wypadku zaraz pójdę spać na górę do kurnika, bo się trochę nie wyspałem w nocy. A pościeli nie będę zmieniał. Zmienię sobie dopiero jak się wykąpę. Bo jeszcze półtora tygodnia do dwóch w trasie mnie czeka, także wypadałoby. No i tak to właśnie jest. Tak się pracuje. Na internetach się siedzi i się pisze. Ze znajomymi z poprzedniej firmy. <laughs> Tu jest kocioł chyba całą dobę. Ja się z kolegą Marcinem pożegnałem, bo... Znaczy tak, może od początku. Od początku to tak było, że poszedłem sobie spać. Bo po tej nocy byłem tak niewyspany, że musiałem się przespać. No i jak już się przespałem, było wszystko fajnie, pięknie. Spałem i mnie obudziła temperatura, bo tak gorąco się było w kurniku, że a właśnie, a propos kurnika muszę okienko zamknąć.
Nie chciałbym go stracić. Obudziło mnie gorąco, poszedłem sobie, pogadałem z Marcinem. Dostałem es em es a w międzyczasie od spedytora. Mam jechać na załadunek. Znaczy, no mam, no jutro mam rano załadunek w Niemczech. Także jadę i mam nadzieję, że zdążę do Lidla. Te butelki są za fotelem powy-, powy-, powyrzucać. I jedziemy pod Barcelonę. tysiąc sześćset jutro będzie szczał, a tymczasem odpalam auto. Kierunek Niemcy. Podjechałem właśnie pod Lidla. Właśnie będę wyciągał butelki, to chciałem wam coś pokazać. Piękny widok. pięć kilometrów temu, jak mi strzelił. Dla porównania wam palca przyłożę. Także pozbyłem się szyby. No co prawda była już spękana, no ale ja pierdykam, nie? Zakupy w Lidlu zrobione. dwanaście euro poszło. Jakiś tam winogron, donuty, pieczywo, ser. Kupiłem sobie wreszcie w końcu gąbki do mycia naczyń. Musiałem sobie radzić po hebrajsku do tej pory. No, według mojej nawigacji mam sto czterdzieści kilometrów do celu. Na dwudziestą pierwszą mam być. Także biorę dupę w troki i jadę. I pewnie zobaczymy się na miejscu dopiero. Po drodze jeszcze muszę jakiś prysznic zahaczyć. Wypadałoby, bo jutro mnie czeka strzał, nie będzie kiedy. No, także ten. Komu w drogę, temu kopa. Ta szyba mnie strasznie wnerwia. Masakra. Będzie mnie to drażniło do końca, końca wyjazdu. Takie widoki na A osiem. Spójrzcie sobie, ile tu jest kaczek. Wszystko się do mnie zjechało po wodzie, jak zacząłem karmić. Zaraz wam pokażę, co się dzieje, jak się im rzucę garść chleba.
Spójrzcie na ten, na to niebo. Widok tu z tego parkingu jest obłędny. To trzeba oddać. A ja tymczasem zawijam do auta. Stary chleb. Stary mój chleb zjadły kaczki, także się nie zmarnował. A ja jeszcze dzisiaj planuję zrobić dwadzieścia kilometrów do stacji z prysznicem. Wziąć sobie prysznic, obejrzeć jakiś film. Co ciekawe, <laughs> nie wiem, bo u nas w firmie jest tak, że telefon jest przy... Telefon jest przypisywany do auta. Znalazłem na telefonie trzy filmy. Ktoś sobie wrzucił. Z czego tylko jeden to jest normalny film, a dwa to pornole. No cóż. Co tak jak widać, zostało mi czterdzieści osiem kilometrów. No ja mówię, ja tą stację planuję wcześniej odwiedzić. Uuuu. Tutaj zaparkować to będzie nie lada wyczyn. Uuuu. Bosko jest. Ja pierdykam. Jedyne miejsce, jakie znalazłem na parkingu. Przy chłodni. I gościu musi mieć chyba bardzo niską temperaturę ustawioną, bo ten agregat chodzi... O, wyłączył się. Eee. To nie ma tragedii, lecę pod prysznic, mogę tu stać. Zresztą hipokryzją trochę by było z mojej strony, jakby mnie przeszkadzało stanie przy chłodni, zamiast że chłodnią. Aczkolwiek mój agregat nie jest aż tak głośny.
Shut it down, going to take you outside. Sifting up a reason from the lonely. When it's over, you'll be golden. Over, over. Shut it down, going to take you outside. Soaking up the dust from your static.